Witam was, widzowie, bardzo serdecznie na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku ogólnie zaczynam budowę stodoły. Czyli tutaj tego budynku. Tylko że policzę, jakie zrobiłem. Policzę. Dałoby się dirt. Mamy od tego bloku tu tak. Dobra. I tutaj jest środek, tak? Dobra. To jest środek, czyli środek jest na dwa. Tutaj. To jest na jedno. Także dobra. Tak. Wejście będzie po tej stronie. Bardzo mocno. Tak, będzie tak. Na szerokość, a nie na długość. Tak, no. Chyba na długość. Chyba. Nie no, na długość, dobra. I dobrze. Ja mam robić dwa staki. Tym.
Dobra. Miał ręce i nogi. To ładniej oczywiście. To tak, że tutaj tak. Tutaj będzie było. I ogólnie to, co tutaj będzie, czyli ta stodoła, staram się ją zrobić tak w stylu westernowym trochę. To znaczy, wiadomo, dach będzie kości, ale będzie takie podobnie od tej strony, jakby takie wejście, gdzie będzie strych, tam będzie słoma, bele słomy i tak dalej. Ja robię to na ile? Na tutaj, na 4 to robię. I nie. O. Tak to właśnie. Ale w sumie nie od tej strony chciałem. Chciałem od drugiej. Po prostu ta strona. Dzisiaj tego nie skończę. Po prostu. Dwa odcinki. Jedna ściana skończona.
Trzeba drewna. Dobra. Na razie to wystarczy, ale wiadomo, poza odcinkiem więcej tego. To drzewo zostawiam. Dobra. Nie wiem, czy mnie wysłyszeliście dobrze. Mówiłem, że... No, może nie. A jak żeście mnie nie słyszeli, bo miałem trochę oddalony mikrofon. Powiedziałem, że pójdę po 32 sztuki kamienia i dodatkowo pościnam trochę drzew. Także no. Dobra. To ja idę, powiem. Idę na szybko zdobyć kobla trochę. Ale to... No tak. Tak troszkę tylko. Dobra, widzowie. To ja zrobię... Pokopię szybko i za straconą chwilę się Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Mam już tego kamienia trochę. Dokładnie 32 sztuki. To prawdopodobnie bardzo możliwe, że tylko i wyłącznie tyle potrzebuję. Nie. Nie, panowie. Otóż nie. Nie, nie, nie. Ja wiem, że wy chcecie, ale ja nie chcę. Nie, panowie, ja wiem, że wy chcecie, ale ja nie chcę. Na razie nie chcę. Spokójcie mi się. Ale że się akurat zrespili, nie? Nie, po prostu nie chcę. Nie chcę. Mam tego kobla już. Mogę dokończyć. Pyk. Ściany skończone. Jedynie teraz obramówka i tyle. Ja sobie... No to myślę, że kolejny timelapse, bo co ja będę was zanudzał. Także się chwilę. Już pozbierałem trochę. Ja też muszę sadzonki pozbierać. Sadzonki mi się kończyły. I w sumie to ostatnie drzewo zbiorę, a tutaj właśnie te. Tylko i wyłącznie kończę to. I że tak powiem, tyle tak naprawdę. Tutaj patrzę, jak to wyglądać.
Wydaje mi się, że ogólnie dach będzie wiadomo z kamienia. Z kamień? Bruk. Przepraszam, bruk. Z bruku będzie, żeby wiadomo, ta stodoła się nie zapaliła. No i też wiadomo, będzie tutaj kilka, wiadomo, ja to dalsza część tej budowy będzie, ale będzie w kolejnych odcinkach. W kolejnym odcinku podobnie, bo nie ma nie mam po co rozkładać tego na tam kilkanaście odcinków. Prawda? Także co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Do następnego. Ra. Nara.